Kochani, jest przerwa między nokautami The Voice. Były najpierw dwie drużyny, teraz jest właśnie przerwa, potem będą jeszcze dwie drużyny, ale musimy pogadać o jednym zachowaniu, a mianowicie zachowaniu Maćka Zielińskiego, czyli uczestnika z drużyny Tomsona i Barona, który w trakcie jakby no oceny jurorów drugiej uczestniczki, która mogła kogoś zastąpić na krześle, czyli Karoliny, wyszedł na środek i powiedział, że on, dla niego to jest hobby, muzyka i on chce, żeby Karolina zajęła jego miejsce. I w ogóle wygłosił cały statement i tak dalej. I uważam, że to było okropne, dlatego że dla tej Karoliny to było moim zdaniem straszne przeżycie, bo ktoś jej odstąpił swoje miejsce i wiesz, ona mogła poczuć się też trochę taka, no, niedoskonała, w sensie wiecie, o co chodzi, że gdzieś tam ktoś po prostu daje jej miejsce, a nie ona sobie walczyła i nie trenerzy o tym zadecydowali. Trenerzy powiedzieli, że skoro Maciek sam rezygnuje z miejsca, to Karolina wskakuje na jego miejsce. Potem zresztą za chwilę zastąpili Karolinę, co było w ogóle okropne moim zdaniem. Jak ta dziewczyna się musiała poczuć. Masakra. Bo uważam, że skoro już ją zastąpili, to powinni ją dowieść do końca. Zresztą była najlepsza z nokautu chłopaków praktycznie. No był jeszcze Mateusz, który był całkiem dobry i uważam, że był naprawdę okej, ale to, jaką piosenkę miała Karolina, jak ją wykonała, to było rewelacyjne. Tutaj uśmiechamy się, wiadomo, do Ani Karwan. Myślę, że jak Ania na bank ukradnie Karolinę, mam taką nadzieję, i że weźmie ją do siebie do teamu. Zachowanie Macieja było dziwne, niestandardowe, uważam, że niepotrzebne. Mam wrażenie, że nie wytrzymał całego ciśnienia, że jurorzy wskazywali no cały czas na niego, że jednak to on powinien opuścić program, że wśród tych wszystkich występów jego miał najwięcej mankamentów, znaczy może najwięcej mankamentów, no był gdzieś tam najbardziej taki, gdzieś tam miał jakieś jeszcze śrubki do dokręcenia, że tak powiem. Także no dla mnie słabe zachowanie, napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Ja, jeśli Karolina to kiedyś będzie oglądać, powiem tak. Karolina, jesteś najlepsza. Trzymam mocno kciuki, żeby Ania cię ukradła i żebyś była w tym wymarzonym półfinale. Mam nadzieję. Trzymam mocno kciuki. No i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. No i do usłyszenia niedługo.